Dzieciaki z klasy 402. Praca zespołowa.
Co to za zdechła ryba?
To nie ryba, tylko najmodniejszy plecak. Każdy będzie chciał go mieć, jak zobaczy ten mój.
Ja nie. Baby. Wini! Mam nowy zegarek z kosmiczną bestią.
Z 12 głowami?
To już takie robią?
Zobaczcie, co mam! Jak to? Nie macie najmodniejszych plecaków?
Mamy, ale...
A, gąsienica? Sprzedawczyni mówiła, że ryba jest najfajniejsza.
Skoro tak, to koleguj się ze sprzedawczynią.
A teraz możecie wyjąć przyrządy do plastyki. Klej również.
Ale masz szczęście, masz tylko jeden zamek, a my aż 10, a nie, 12. Zapomniałam o czułkach.
Bardzo ładny. Powiesimy go na naszej tablicy słynnych odkrywców. O, nie wiedziałam, że Magellan wyglądał jak kosmiczna bestia. Dobrze, możecie już spakować rzeczy. A teraz wybierzemy kolejną grupę, która zajmie się przygotowaniem referatu o sławnym odkrywcy. Ostrzegam, nie radzę robić tego, co Wini. Osiągnięcia Marco Polo to coś więcej niż talerz spaghetti. Naszym kolejnym odkrywcą jest Kolumb. Kto nie wygłaszał jeszcze referatu? Jessie?
Żeby tylko trafił się kujon, żeby tylko trafił się kujon.
Żeby tylko nie trafił się Jessie, żeby tylko nie trafił się Jessie.
Oraz Freddy i Polly.
Gdzie masz swój plecak z żabą?
Z rybą. Chyba go zostawiłam w szatni.
Będę szefem.
Dobra, co mi tam?
Właśnie, że ja.
Dobra, co mi tam?
Już wiem, Jessie niech o tym zadecyduje.
Dobra, Poli.
Co?
Dobra, ty.
Ale ja mam doświadczenie. Już w przedszkolu przewodniczyłam grupie piszącej o literze S.
Dobra, to ty.
To nie fair. Dlatego, że jestem młodszy, to możesz się rządzić. Nie jestem już dzieckiem. I ja chcę być szefem. Ja chcę być prezesem.
Cicho! Przez was ciągle czytam to samo zdanie.
No dobra, Freddy, to nawet lepiej, że nie będę szefem.
Mogę być szefem? Jestem szefem!
To tak duża odpowiedzialność, że nie miałabym czasu robić tych odlotowych plakatów. Wybrać kredki czy akwarele?
Ale ja też lubię robić plakaty. Hej, nie wrobisz mnie w to, żebym był szefem!
No dobra, wygrałeś, Freddy. W takim razie padło na mnie. Pierwsze spotkanie grupy odbędzie się...
Kupiłam mój plecak w sklepie na rogu za $10. A ja w centrum handlowym kosztował $20.
Tak, ja też tam wczoraj byłam.
Ja również.
Zaraz, mama tylko zaparkowała na rogu, a plecak kupiłyśmy w centrum handlowym.
Za $10?
Tak, była promocja. A ty gdzie kupiłaś swój Penny?
Tak prawdę mówiąc, na bazarku za $5. Taki sam kupiłam mojej przyjaciółce Marece. Ona mieszka w Botswanie. Szkoda, że jeszcze nie wybudowali tam szkoły.
To może we wtorek o 4:00.
Dobra.
Nie mogę, trening.
Trudno. Środa o 3:00.
Program o kosmicznej bestii.
Czwartek o 5:00.
Zakupy z mamą.
U mnie jutro po szkole masz być.
Rano byłem w bibliotece, ale nie mieli już książek o Kolumbie.
Nieprawda, bo mieli. Bibliotekarz wpuścił mnie przed otwarciem. To mój kumpel.
Chyba trafiłem do dobrej grupy.
Więc tak, jako przewodnicząca naszej grupy mam już pełno pomysłów na nasz referat. Możemy zrobić kabaret, kukiełki, teledysk albo...
Na co to komu? Wystarczą fakty i dużo, dużo plakatów.
Dobra, co mi tam? Masz może jakieś ciastka?
Przydzieliłam nam zadania. Freddy, zajmiesz się królową Izabelą i... Co ty robisz? Oszalałeś! Nikomu nie wolno dotykać mojej kolekcji łyżek bez pozwolenia! No i widzisz, wypaprałeś się paluchami! Tak jak mówiłam, królowa Izabela i król Ferdynand, a ty, Freddy...
Za trudne.
Dobra, dosyć tego! Musimy to zrobić razem, więc radzę ci, żebyś lepiej wziął się do roboty. Zrób nam plakietki z imionami.
Okej, zacznę od twojej. Jak się pisze ważniaczka?
Mam dość! Sam bądź szefem!
Dzięki.
Zrobisz wszystkie notatki, przygotujesz pomoce naukowe, wykresy, plakaty.
To jak duże mają być te plakietki?
Ej, co to?
A!
Robiłaś w tajemnicy plakaty!
Co? O nie, ja...
Ty oszustko! To moja robota! Chcę mieć tytuł wiceszefa! Napisz mi to na plakietce!
Jasne. I tak jako jedyny coś tutaj robię. Pff.
Jak ci idzie referat?
Całkiem nieźle.
Jessie, jak ci idzie referat?
O! Czekam na wiadomość z Muzeum Narodowego. Wysłałem maila do konsulatu włoskiego. Wydałaś aż 15 dolców na parę kawałków papieru? Sprzedam ci tę chusteczkę za 5.
To jest papier do origami, bardzo znanej sztuki japońskiej. Robimy pawie.
Twój chyba wpadł pod samochód.
Jak wam idzie referat, dzieci?
Świetnie! Z wyjątkiem tego, co ma zrobić Jessie.
<laughs> Właśnie czekam na kontakt od krewnego Kolumba. Chcę poznać wszystkie fakty.
Dzieci, czy któreś z was pamięta bajkę o zającu i żółwiu?
Żółw i zając ścigali się. Zając miał taką przewagę, że uciął sobie drzemkę.
Właśnie, a zanim się obudził, żółw wygrał wyścig. Jaki jest morał tej historyjki, Jessie?
Zając powinien znaleźć skrót.
Jak ci idzie referat, Jessie?
Doskonale. Poli tak męczyła Frediego, że dał jej zrobić bibliografię. Pozabijają się o pracę.
Lecę! Ale masz fajną czapkę!
Cudowna! Odlot! Świetna! Gdzie ją kupiłaś?
Na bazarku, ale już się kończą.
Kupię ją jeszcze dzisiaj. Ja też.
Ja też.
Ja też.
A ty pewnie kupisz coś w kształcie ryby.
A co ty tam możesz wiedzieć? Już od dawna mam taką czapkę. Nie chodziłam w niej tylko dlatego, żebyście nie czuły się głupio.
Ale włóż ją jutro. Będziemy jak siostry.
A ty pewnie tej czapki nie masz, tak?
Tak, i w dodatku koniecznie muszę jutro się w nią ubrać.
Idiotyzm.
Hej, a ty nawet nie zacząłeś referatu też na jutro.
Mam dużo czasu. A ty co zrobisz?
Nie wiem. Mama wraca do domu o 5:00. Przez 2 godziny będę ją błagać o czapkę. A wtedy już ich nie będzie.
A więc plan A nie wypali. No to może masz jakiś głupszy.
Babciu, musiałam nakłamać, żeby pozwolili mi do ciebie zadzwonić.
Nancy? To ty?
To straszne! Masz chyba najgorszą odmianę grypy.
O czym ty mówisz?
Dobrze, zrób tak. Wyjdź natychmiast z domu, tylko żebyś się nie przeziębiła. Kup futrzaną, białą czapkę. Taką, jaką sprzedają na bazarku na piątym straganie.
Co?
Zażywaj lekarstwa i pamiętaj, że tam nie można płacić kartą, pa?
Nancy? To ty? Jak ci idzie referat, kochanie?
Mamo, nie mogę pracować, kiedy mi ciągle przeszkadzasz.
Koniec gry. Spróbuj jeszcze raz.
Krzysztof Kolumb, odkrywca Nowego Świata, urodził się w Genui. Krzysztof Kolumb, odkrywca... Odkrywca! Kosmiczny odkrywca dziewiątego księżyca Bestonii. Aleksander Gizbot.
Czy mam ci przepisać na maszynie twój referat?
Jaki refer... O! A tak. Nie, dzięki, wolę to zrobić sam. Krzysztof Kolumb, odkrywca... Halo? Ciocia Lucille? Dzwonię, żeby... podziękować za rękawice do baseballa.
Proszę bardzo, kochanie, ale dostałeś ją 3 lata temu.
O,
Musisz przygotować referat?
tak.
To maszeruj do biblioteki, tam nikt ci nie będzie przeszkadzał.
Dobrze. A co u wujka?
Karty baseballowe, sprzedaż, skup, wymiana, kurczaki czachi, spróbuj naszych chudek. Porywacze mózgów. Ha? O! Nowa gra z kosmiczną bestią?
I jak ci się podoba?
Dla mnie bomba.
A nie jest za duża? Zanim mama wybrała się na bazarek, zostały już tylko takie. A! Cześć!
<laughs> Patrzcie! Żona kosmicznej bestii!
Czemu mi nie powiedziałeś, że głupio wyglądam?
Bo ja wiem, dla mnie wyglądasz jak zawsze. Co za problem, zdejmij ją.
Nie mogę. Jeżeli to zrobię, to tak jakbym się przyznała, że wyglądam głupio.
To nie zdejmuj.
Ale wyglądam głupio. Czemu nie umiem się ubierać jak inne dziewczyny?
Masz bardzo niecodzienną czapkę, Nancy.
Tak.
Musisz być bardzo pewna siebie, żeby nosić coś tak odmiennego. Podziwiam cię.
Właśnie. Jeśli będę pewna siebie, nikt nie zauważy, że mi głupio. To się uda?
Mnie nie pytaj. Mówią na mnie przygłup. Ale co tam?
Weź mnie do tego sklepu.
Zazdrościsz mi, bo nie masz takiej.
Hej, idzie jajogłowa!
W ogóle się nie znasz na modzie.
W życiu nie widziałam większej czapki.
Bo nie mieszkasz na wybrzeżu. Najmodniejsze trendy nie docierają do takich miasteczek jak to. Przecież ktoś musi je tutaj wprowadzać.
Jak tam? Przygotowałeś referat?
No co ty, nie musiałem. Przecież mam Polly i Frediego. <laughs>
Alarm przeciwpożarowy! Weźcie rzeczy i idźcie na korytarz.
Jest bardzo zimno. Włóżcie swoje czapki. Uwaga! Jest awaria. Wysiadło ogrzewanie. Ubierzcie się ciepło.
Chyba będzie szybciej, jak wytrzesz to głową.
Tylko ci, którzy nie znają nowych trendów, je wyśmiewają.
Uwaga! Awaria usunięta. Możecie się rozebrać.
Przerwa!
A, to była czapka, a ja myślałam, że masz taką głowę.
Zazdrośnik.
Szef, drugi szef, kosmiczna bestia!
Mam 73,5 strony.
Ja tylko 71, ale plus 6 stron bibliografii.
Tylko tyle?
Wszystko mam tutaj. Niektórzy nie muszą robić notatek.
No dobrze, możecie zaczynać?
Jako przewodnicząca może zabiorę głos pierwsza. Na początek streszczenie. Macie je na kartkach, które zrobiłam osobiście. Niektórzy wiedzą tylko, że Kolumb pływał po morzach w 1492 roku, a ignoranci znają tylko Dzień Kolumba, dzięki któremu mamy dłuższy weekend, ale ja wiem, że Kolumb... Ponieważ Vespucci znał drukarza map, Nowa Ziemia została nazwana Ameryką, a nie tak jak powinna, Kolumbolandem. <clears throat> Macie jakieś dodatkowe pytania?
A czego szukał Kolumb?
To moje! Szukał...
Szukał Indii.
A długo był w Ameryce?
To moje!
Nie moje! Nigdy nie dotarł do Starego Lądu. Zatrzymał się na Bahama.
Kiedy Kolumb zaczął żeglować?
To moje!
To moje!
Może teraz niech odpowie Jessie.
Niestety to nie moje. Ta część referatu należała do Poli.
Zaczynał w wieku lat 14.
Jessie, a kiedy on umarł?
To znowu twoja część.
W 1506.
Jessie, ile razy był w Nowym Świecie?
Co jest? Tylko ja tutaj siedzę?
Na jedno pytanie możesz chyba odpowiedzieć.
Ech. Krzysztof Kolumb, odkrywca Nowego Świata, urodził się w Genui.
I?
Reszta, zdaje się, jest w części Frediego.
Kolumb odbył tam aż 3 wyprawy.
No cóż, bardzo wam dziękuję. A teraz czas na wasze oceny. Poli szóstka, Freddy szóstka, a Jessie jedynka.
O! Jak to jedynka? Przecież ocena miała być grupowa.
Tak jest. Gdy wyciągniemy z tego średnią, grupa dostaje 2+.
Dzieci!
A?
Koniec lekcji.
Ja ci pokażę! Wracaj tutaj! Słyszysz? Ja cię dorwę!
Jesteś cały? Nie dorwali cię?
Dorwali, dorwali, ale kłócili się, kto pierwszy ma mi dołożyć, więc uciekłem.
Ostrzygłam ją.
<laughs> Bardzo fajnie.
Co ty tam wiesz? Nie wierzę w to, co widzę!
Słuchajcie, dzieci. Jessie ma wyrzuty sumienia w związku z wczorajszym dniem, dlatego też uzupełni jeszcze referat o Kolumbie.
O? Po pierwsze, chciałbym bardzo przeprosić Polly i Frediego. Zawiodłem was, ale chcę to teraz naprawić. Poszedłem do biblioteki i zrobiłem notatki. Mam 80 stron. Teraz odpowiem na wszystkie wasze pytania.
I ja pierwszy. Gdy Kolumb wrócił do Hiszpanii, urządzono mu huczne powitanie.
Rozczaruję cię, Piggy. Po powrocie z jednej z kolejnych wypraw oskarżono go o defraudację i zakuto w kajdany.
Czemu królowa Izabela dała mu tyle forsy?
Bo według niej Gérard Depardieu to niezły przystojniak.
Gérard Depardieu? Ten aktor?
O, ja powiedziałem Depardieu, miałem na myśli Kolumba. Oni zawsze mi się mylą.
Rozumiem. A kim był Pietro?
Przyjacielem Kolumba. Na imprezie spodobała im się ta sama blondyna.
Dobry film?
Świetny! To znaczy nie, to znaczy... Już po mnie. No co? Obejrzałem cały! To się nie liczy? Mogłem tylko przeczytać recenzję. Film trwał aż 3 godziny!
Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Dobrosława Bałazy. Dialogi Berenika Wyrobek. Dźwięki montaż Jerzy Nowak. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Anna Hostolakis, Cynthia Kaszyńska, Krystyna Kozanecka, Aleksandra Rojewska, Brygida Turowska, Anna Wiśniewska, Grzegorz Drojewski, Cezary Kwieciński, Tomasz Steciuk, Cezary Nowak, Piotr Zelt i inni.